Witam serdecznie, nazywam się Marek Grabowski i witam Cię na naszej kolejnej lekcji, lekcji czwartej kursu M L M w internecie. Zbudowaliśmy specjalny system, który pozwoli Ci stworzyć kilka niezależnych źródeł dochodu jednocześnie i zarabiać kilka średnich krajowych w zaciszu własnego domu. Dzisiaj porozmawiamy o tym systemie, który Ci właśnie proponuję. Jak już wiesz, pracujemy w M L M-ie wiele lat. Od dwóch lat szukamy sposobu, aby wykorzystać do naszej pracy internet. Próbowaliśmy różnych form działania. Były to webinary, ogłoszenia, reklamy, kursy internetowe i wiele innych. Nie będę za mocno wspominać, że wydaliśmy masę kasy na różne kursy, materiały i coachingi. Szukaliśmy aż do chwili, kiedy natrafiłem na marketing partnerski. Przy okazji tutaj na zdjęciu widzisz mnie i widzisz moją żonę Krysię. Chciałbym wrócić do pytań, które zadawałem Ci na samym początku naszego kursu. Pytania te mm, są o tyle ważne, że musisz się nad tymi pytaniami zastanowić, ponieważ one dają Ci motywację do dalszego działania. Pytanie pierwsze. Czy jesteś poważnie zainteresowany czy zainteresowana stworzeniem stabilnego i pasywnego dochodu? Czy faktycznie chcesz spełniać swoje marzenia i mieć więcej czasu dla rodziny i znajomych? Czy chcesz poczuć to wspaniałe uczucie, gdy zarabiasz niezależnie od tego, czy pracujesz, czy smacznie śpisz? Jeśli pozytywnie odpowiedziałeś na wszystkie te pytania, to witaj w klubie, witaj w naszym systemie. Nawet jeśli nie masz doświadczenia w biznesie, to w tym sy-, z tym systemem masz większe szanse niż kiedykolwiek, aby zarabiać pieniądze. Zastanów się, jeżeli inni to potrafią, to dlaczego nie ty? Cały system jest już gotowy i właściwie niespełna czterdzieści osiem godzin może pracować dla ciebie. Dzień i noc. Otrzymasz specjalnie przygotowaną kampanię e-mailową. E, także od samego początku będziesz mógł, będziesz mogła budować listę oraz relacje ze swoimi subskrybentami i oczywiście promować swoje produkty, swoje usługi, swój biznes. M L M na przykład. Tak już niedługo y, może wyglądać jedna z Twoich stron. Jest to jedna z najskuteczniejszych stron do przechwytywania adresów e-mailowych. A to jest dopiero początek góry lodowej. Yy, wyobraź sobie, że nie musisz martwić się o programowanie, grafikę, skrypty, treści oraz otworzenie produktów. Wszystko zostało już przygotowane i w dosłownie kilka godzin może być gotowe do pracy. Yy, cała logistyka odbywa się bez Twojego udziału. Przyjmowanie zamówień, wysyłka, yy, zamówionych produktów, wszystkie kwestie związane z obsługą klienta i tak dalej, i tak dalej. Yy, o żadną z tych rzeczy nie musisz się martwić.
Dostajesz własną stronę, która działa na tak zwanym autopilocie. Samodzielnie będzie zbierać dla Ciebie adresy e-mailowe i dwadzieścia cztery godziny na dobę będzie na-, nawiązywać relacje z Twoimi subskrybentami. Dodatkowo otrzymasz specjalnie przygotowany newsletter, do którego podłączona będzie Twoja oferta, Twoja propozycja i dzięki temu w dość krótkim czasie możesz zacząć generować zyski. Oto tylko kilka funkcji, które znajdują się w pakiecie naszego systemu. Będzie to, jest to w zasadzie profesjonalna kampania follow-up. Otrzymasz tekst do swojej kampanii e-mailowej. W skład tej kampanii wchodzi tekst i pisany, i filmy wideo. Będziesz mieć materiałów przynajmniej na kilka tygodni, a będą one stopniowo dodawane. Otrzymasz nieograniczoną moder-, znaczy moderację wiadomości, czyli nieograniczoną możliwość moderacji tej wiadomości, czyli możesz zmieniać i aktualizować swój autoresponder, kiedy tylko zechcesz. Cała lista będzie należeć tylko i wyłącznie do Ciebie. Otrzymasz chroniony hasłem e, internetowy panel zarządzania. Co to oznacza dla Ciebie? Znaczy, że możesz zarządzać swoim biznesem z dowolnego miejsca na świecie. Czego potrzebujesz? Tylko laptopa i dostępu do łącza internetowego. E, masz możliwość personalizacji Twoich wiadomości. Możesz w ten sposób, w szybki i prosty sposób e, jakby budować relacje ze swoimi subskrybentami. Otrzymujesz pakiet internetowych narzędzi. I to jest bardzo ważna informacja i o, do tego za chwileczkę wrócę. Otrzymasz również dostęp do zamkniętego bloga, na którym jest pełno szkoleń z e-biznesu i będziesz mieć to za darmo. Przejdziesz sami, sama gruntowne szkolenie marketingowe, dowiesz się, jak skutecznie promować biznes, jak zdobywać nowych partnerów, otrzymasz gotowy mailing, który będziesz mógł wykorzystać do swoich kampanii i poznasz największe sekrety skutecznego e-mail marketingu. Dowiesz się, jak skutecznie blogować oraz wiele więcej, wszystko po prostu w jednym. To jest bardzo istotne, jeśli chodzi o, o te szkolenia marketingowe. Do tych szkoleń też za chwileczkę wrócimy. Teraz wróćmy do tego pakietu internetowych narzędzi. Otrzymasz yy, wielokrotny autoresponder, gotowe szablony stron przechwytujących. Wystarczy kilka kliknięć, yy, aby stworzyć własną stronę. Otrzymasz pokój webinarowy, z którego będziesz mógł yy, nadawać, będziesz mógł yy, tworzyć różnego rodzaju yy, szkolenia. Konto hostingowe, resellerskie z możliwością utworzenia do czterech kont klienckich. Na swoich czterech domenach będziesz mógł sobie utworzyć, czy będziesz mogła sobie utworzyć swoje strony internetowe, czy też blogi. Wideo hosting z możliwością nagrywania filmów z poziomu przeglądarki. Będziesz mógł nagry-, czy mogła nagrywać sobie szkolenia nawet z ekranu internetu. Otrzymasz tak zwany blogger builder. Wystarczą no, dwa, kilka kliknięć i masz swojego bloga.
Oraz oczywiście dostęp do szkoleń z Akademii Nowoczesnego Marketingu. I to jest właśnie też bardzo ważne, ponieważ będziesz się uczyć. Jeżeli nawet nie masz wielkiego pojęcia na temat e, e-mail marketingu, e, na temat e-biznesu, na temat nawet M L M-u, to nad, w tej Akademii Nowoczesnego Biznesu tego wszystkiego się nauczysz. A to dopiero początek. Jeśli masz już dość uganiania się za potencjalnymi współpracownikami, przyszłymi partnerami, prawda? Jeżeli drażni cię to, gdy widzisz coraz więcej osób odnoszących sukcesy w marketingu sieciowym, a tobie no, nadal nie wychodzi, to znajdziesz tutaj coś dla siebie. Nauczysz się, jak za pomocą takich online'owych technik przebudować od podstaw cały swój biznes M L M-u i odnieść upragniony sukces. Tutaj nie chodzi o jakieś tam psychologiczne dyrdymały, tylko o konkretne strategie i metody budowy biznesu, które pomogły już tysiącom networkerów na całym świecie. I posłuchaj uważnie. Wszystko zmieniło się w bardzo szybkim tempie od czasów powstania internetu i to wcale nie jest twoja wina, że dzisiaj tradycyjne metody budowania biznesu już nie działają, albo przynajmniej działają bardzo słabo. Ale właśnie na horyzoncie pojawiła się nadzieja i tą nadzieją jest system, który Ci proponuję. Pamiętaj, zbudowaliśmy specjalny system, który pozwoli Ci stworzyć kilka niezależnych źródeł dochodów jednocześnie i zarabiać kilka średnich krajowych w zaciszu własnego domu. Jeżeli jesteś zainteresowany, jesteś zainteresowana, zapraszam na moje kolejne lekcje. Na przyszłych lekcjach już wejdziemy do systemu, pokażę Ci firmę, z którą będziemy współpracować w ramach tych narzędzi i dowiesz się wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Serdecznie Cię zapraszam. A teraz do usłyszenia.